Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy sałatkę, sałatkę ziemniaczaną. Bardzo fajną jako dodatek do czegoś, ale też bardzo fajnie sprawdzi się, słuchajcie, na grilla zamiast na przykład chlebka. I już Wam mówię, co będzie nam do niej potrzeba. Ja tu mam około osiemdziesiąt gramów ziemniaków młodych, do tego pęczek rzodkiewki, pół kalarepki, cztery takie średnie ogórki, to są ogórki małosolne, które sama robiłam, kawałeczek szczypioru, około dziesięć centymetrów pora, zamiast po prostu cebuli, por jest bardziej delikatniejszy, garść kopru, do tego dwie, trzy łyżki e, majonezu takiego, jakiego lubicie, i dwie, trzy łyżki e, kwaśnej śmietany. Ewentualnie ja dodam coś takiego, to jest dip śmietaniowy z czosnkiem i z ziołami. Nowy ostr. O. Zamiast śmietany, ale mówię, można dodać śmietanę, ewentualnie jeżeli nie chcecie śmietany ani majonezu, może być to ten taki bardzo gęsty jogurt. Ziemniaki obieramy, ja będę je skrobać i gotować do takiej, żeby je nie przegotować. Gotujemy po prostu, że jak już bijemy widelec i one są już miękkie, także zwracajmy na to uwagę, to przestajemy gotować, dajemy później, odcedzamy oczywiście i wysypujemy na jakiś płaski talerz, żeby ziemniaki nam bardzo dobrze, jak to się nazywa, odparowały. Także nie trzymamy w garku, wyrzut, wy, wy, wykładamy na szeroki talerz i czekamy, aż one wystygną i odparują. Ja już takie ziemniaczki mam. Właśnie ja zrobiłam sobie wczoraj takie ziemniaczki, także one są fajne, chłodne, bo to też można zrobić właśnie dzień wcześniej sobie. I zaczynamy. Ponieważ nie będzie to surówka, tylko sałatka, więc wszystkie nasze warzywa e, będziemy kroić w kostkę. Kroimy w kostkę ziemniaczki, one są właśnie nie obrane, tylko skrobane, bo to młode ziemniaki, fajne. O. Ziemniaczki pokroiłam w kosteczkę. Pokroję teraz pół kalarepki. Kalarepka oczywiście jest obrana i ją też pokroję w taką drobną kostkę.
Kalarepka pokrojona, drobniutka kostka ląduje do naszej miski. Będę kroić teraz umytą rzodkiewkę. Można ją zetrzeć na tarce, ale wtedy by trzeba było z tej rzodkiewki, po prostu ona puści dość dużo soku. Ale ja zawsze uważam, że w tej sałatce najlepsza jest rzodkiewka pokrojona w kostce. Wiem, że to troszkę dłużej trwa, ale mi po prostu wtedy smakuje najlepiej. Rzodkiewkę pokroiłam i wrzucamy tutaj. Mówię Wam, ta sałatka to samo zdrowie. Kroimy pora, pora przekrajamy na pół. O, ja nie do końca to wtedy, jak nie przekroicie tu do końca, to on fajnie będzie się trzymał. I kroimy bardzo cieniutko. Por cieniutko pokrojony ląduje w naszej misce. Tak. Teraz szczypiorek. Szczypiorek oczywiście umyty. O. I tutaj jest dowolność, możecie dać czegoś więcej, czegoś mniej. Wszystko zależy, jak Wam smakuje. Szczypiorek pokrojony ląduje do miseczki. I teraz ogórki. Ogórki właśnie najlepiej małosolne. Jeżeli nie macie, to sprawdzą się kiszone, ale uważam, że małosolne smakują najlepiej. I ja te małosolne kroję tylko na pół. O. I w takie półplasterki. Jak macie bardzo małe ogórki, można w, w plasterki. Dupko odkrajam na pół. O. Ogórki małosolne pokrojone i lądują do naszej miski. Dodajemy garść koperku. Oczywiście, jeżeli ktoś nie lubi, można dodać y, zamiast koperku, to jest brzydkie, y, pietruszkę. O, garść kopru.
Słuchajcie, praktycznie sałatkę mamy zrobioną. Ja mówię, dam dwie, trzy łyżki, e, dwie, trzy łyżeczki majonezu, ale to wszystko zależy, jak lubicie. Wiem, że są osoby, które lubią, jak w takich sałatkach majonezu jest dużo, ale są też takie, które wolą, kiedy jest mniej. My należymy do tych osób, które po prostu wolą, jak jest tego majonezu, po prostu, e, że sałatka nie pływa w majonezie. Im dajemy sól, tak, soli dajemy tyle, ile uważamy i oczywiście e, pieprz. Pieprz. Jeżeli używacie jakieś inne przyprawy, można oczywiście dodać. I mieszamy. I sałatkę mamy gotową. Naprawdę świetna, świetny zamiennik zamiast chleba na grilla. E, Bardzo fajnie będzie na stole po prostu pasować do kiełbasek, do szaszłyków, do karczku pieczonego. Nawet można zjeść ją tak, taką samą na kolację. Oczywiście trzeba spróbować, czy, nie, czy jeszcze tutaj nie dać pieprzu, soli, a może właśnie jakichś innych ziół, których używacie. Jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia! Pa, pa!